Protestancka mentalność, tak samo jak protestanckim jest to właśnie przesłanie. Brat twój zawinił przeciwko tobie, idź, upomnij go w cztery oczy i odnoszenie tych sytuacji do kapłana. A któż to zawinił przeciwko mi? Kapłan staje w stosunku do wiernym tak jak rodzic, więcej, jak rodzic wobec własnych dzieci. Ma prawo. Jeżeli cokolwiek wykracza poza sprawy prywatne, dotyczy spraw kościelnych, ma tytuł napominać głośno. I nie tylko jeśli coś dotyczy spraw osób, które są w kościele, wszystkich. Przykład. Jeżeli na pasku wyświetla mi się yy, internetu yy, obchodzony Sylwester maskowy, zakagańcowany w tym roku i widzę dwie podstarzałe gwiazdy, Marylę Rodowicz i panią, którą chyba nazwisko Beata Kozidrak, którą jeszcze słuchałem, jak byłem na studiach i w wojsku chyba. Więc nie wiem, jakie to, ile, jedna na pewno w wieku bliskim mojej mamy, pani Rodowicz, w Jokoniku, a jak się postarasz, chyba wylansowała jeszcze zanim się urodziłem, a jestem sześćdziesiąty szósty rocznik, mógł być sześćdziesiąty ósmy rok, jak śpiewała tą piosenkę w Opolu. Więc miała już lat kilkanaście i trochę. A druga trochę młodsza, ale pamiętam jeszcze sprzed pójścia do seminarium, wywiad jakiś tam czytałem, chyba nawet będąc w wojsku, z ową gwiazdeczką tamtego czasu, której, do której było pytanie, co lubi w czasie koncertów. No lubi, jak jej się tam głos innym podoba, ale zwróciłem uwagę, jak ludzie patrzą i podoba im się, i teraz musiałbym użyć słowa, ale powiem tak, pewna część mojego, cia- mojego ciała, którą też koń ma. I nie chodzi o zad, że się im podoba, bo zgrabne. Więc minęło kilkadziesiąt lat, widzimy te podstarzałe gwiazdeczki, jedna niczym czarownica ruszająca się, druga na szczudłach, ale cały czas wie, że podobają się innym ludziom te części ciała, które podobały się trzydzieści lat temu, które koń też ma i nie chodzi o zad. Jako kapłan mam u, o, u, obowiązek zwrócić uwagę, hola hola, podstarzałe, spróchniałe matrony. Nie każdemu będzie dane szybka śmierć, niektórzy się namęczą. I z tego, co kiedyś ludzie podziwiali, zostanie zwyczajne próchno, którego zadatki już dzisiaj widać, chociażby, no nie podejrzewam gwiazd o obżarstwo, chociaż proszę popatrzeć na pyziałą twarz pani Rodowicz, a jeszcze bardziej na opuchniętą twarz pani Kozidrak. Dwa podgardla, jakby biskupem była, a nie jest. Jeśli to nie jest obżarstwo, to być może bolesny skutek szczepień.
Efekt uboczny. W każdym razie w czym rzecz? Że minionej jesieni w Polsce miały miejsce bardzo bolesne wydarzenia młodych ludzi z piorunami na twarzy, którzy wchodzili do kościołów, domagali się, domagali się prawa do, do zabijania dzieci, dzieciobójstwa. Czy któraś z tych gwiazd stanęła jako przestroga dla młodych ludzi? Czy albo popierały te rzeczy, które się działy, albo swoim milczeniem na pewien sposób też afirmowały. Nic nie wiemy. Żeby przeszły już na stronę obrony wieczności, że człowiek z tego świata zejdzie i artystę też śmierć dosięgnie. I bolesne nam na to patrzeć, że zbliża się. Więc warto by było dla takich artystek pomyśleć o zbliżającej się śmierci, a nie o tym jeszcze, czym czarować innych ludzi, którzy jak już zapłacą, no to są tym tak ogłupieni, że muszą później klaskać, bo jakby to było, prawda? Jak już coś kupiłem, wydałem, no to później jak mi się to ma nie podobać. Ale mam jako ksiądz zwró- prawo zwrócić uwagę, to nie ta droga. Ciągnąć do końca jak Tina Turner czy inne, inne baby, za przeproszeniem, że już próchno jest z człowieka, a nie widać troski o duszę. To nic nie da, że później jedną czy drugą gwiazdeczkę pochowa jakiś duszpasterz od yy, świata sztuki, od, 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 od artystów. Że w kościele zorganizują koncert, że jakiś przebrany księżyna jak na pogrzebie kory na perkusji będzie się naparzać. Duszy to nic nie da. Więc być może ten pan jest przyzwyczajony tutaj, który pisze, miałem się nie odnosić, a jednak się odnoszę, że gdyby zapytał panią, a ileż to pani ma lat? A tyle, a tyle. A to się pani dobrze trzyma, wygląda pani prawie jak Rodowicz albo, albo Kozidrak. Proszę wierzyć, lepiej nie widzę u żadnej z was dwóch podgardli. I żadna się nie ośmiesza, pokazując część ciała nie zad, tylko inną, mając lata swoje. Bezwstyd, głupota, kobieca próżność, a jeszcze głupsi ci, którzy na to patrzą i oklaskują. I wciąż im się to podoba. A proszę pamiętać, że obojętnie którego czasu, latów siedemdziesiątych, osiemdziesiątych słuchaliśmy namiętnie tych piosenek, braliśmy udział chociażby przez to w rozwalaniu Kościoła. Przynależeliśmy do rewolucji. Teksty, muzyka. Niby niewinne. Niby. O Panu Bogu tam nie było. I na chwałę Boga też nie.